Vlog podróżniczy ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku R. Do Tokio przyjechałem siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, w niedzielę z J F K w Nowym Jorku. Następnego dnia, ósmego kwietnia, w poniedziałek odwiedziłem górę Fuji. Najpierw pozwólcie, że przedstawię wam górę Fuji. A potem przedstawiam dwie najpopularniejsze opcje oglądania M T Fuji. Pierwszym popularnym wyborem jest skorzystanie z Junior Limited Express Fuji Excursion ze stacji Shinjuku w Tokio bezpośrednio do parku Arakurayama Sengen. Widzę górę Fuji na szczycie wzgórza. Drugim popularnym wyborem jest wjazd pociągiem Shinkansen, Bullet Train, z Tokio do stacji Mishima, a następnie przesiadka do autobusu, aby dotrzeć do jeziora Kawaguchiko. Mogę wjechać kolejką linową na szczyt wzgórza, aby obejrzeć górę Fuji. Góra Fuji. Góra Fuji to aktywny stratowulkan znajdujący się na japońskiej wyspie Honshu, o wysokości szczytu trzech tysięcy siedmiuset siedemdziesięciu sześciu i dwudziestu czterech setnych metrów, dwanaście tysięcy trzysta osiemdziesiąt dziewięć stóp trzy cale. Jest to najwyższa góra w Japonii, drugi co do wysokości wulkan znajdujący się na wyspie w Azji, po górze Kerinci na indonezyjskiej wyspie Sumatre i siódmy co do wysokości szczyt wyspy na Ziemi. Ostatnia erupcja wulkanu Fuji miała miejsce w latach tysiąc siedemset siedem do tysiąc siedemset osiem. Góra znajduje się około sto kilometrów, sześćdziesiąt dwa mil, na południowy zachód od Tokio i jest widoczna ze stolicy Japonii w pogodne dni. Wyjątkowo symetryczny stożek góry Fuji, który jest pokryty śniegiem przez około pięć miesięcy w roku, jest powszechnie używany jako ikona kulturalna Japonii i jest często przedstawiany w sztuce i fotografii, a także odwiedzany przez turystów, turystów pieszych i wspinaczy górskich. Góra Fuji jest jedną z trzech świętych gór w Japonii, Sanreizan, wraz z górą Tate i górą Haku. Jest to wyjątkowe miejsce o malowniczym pięknie i jedno z historycznych miejsc w Japonii. Został wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO jako obiekt kultury dwudziestego drugiego czerwca dwa tysiące trzynastego roku. Według UNESCO góra Fuji inspirowała artystów i poetów i od wieków była obiektem pielgrzymek. UNESCO uznaje dwadzieścia pięć miejsc o znaczeniu kulturowym w rejonie góry Fuji. Wśród tych dwudziestu pięciu miejsc znajduje się góra i świątynia Shintou, Fujisan Hongu Sengen Taisha. Etymologia. Obecne kanji oznaczające górę Fuji i oznaczają odpowiednio bogactwo lub obfitość i człowiek o wysokim statusie. Jednak pochodzenie tej pisowni i nazwy Fuji nadal jest przedmiotem dyskusji. Hirate Atsutane, japoński filolog klasyczny z okresu Edo, spekulował, że nazwa pochodzi od słowa oznaczającego górę stojącą kształtnie jak kłos rośliny ryżu. Brytyjski misjonarz John Batchelor, osiemnaście pięćdziesiąt pięć do dziewiętnaście czterdzieści cztery, twierdził, że nazwa pochodzi od ajnuskiego słowa oznaczającego ogień bóstwa ognia Kamiu i Fuji, czemu zaprzeczył japoński językoznawca Kiyosuke Kindaichi ze względu na rozwój fonetyczny.
Wskazuje się również, że Huchi oznacza starą kobietę, a małpa jest słowem oznaczającym ogień, przy czym Ape Huchikamui oznacza bóstwo ognia. Badania nad rozmieszczeniem nazw miejsc, które zawierają Fuji, sugerują również, że pochodzenie słowa Fuji pochodzi z języka Yametou, a nie z Ainu. Japoński toponimista Kanji Kagemi twierdził, że nazwa ma ten sam rdzeń co glicynia i tęcza i pochodzi od jej długiego, dobrze ukształtowanego zbocza. Pierwszym popularnym wyborem jest Arakurayama Sengen Park. Widzę górę Fuji na szczycie wzgórza. Arakurayama Sengen Park. Park blokowy położony przy trzydzieści trzy pięćdziesiąt trzy Arakura, Fujiyoshida, prefektura Yamanashi, w Japonii. Zainstalowany w październiku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku. Położony na zboczu góry Arakura. Zajmuje powierzchnię około czterech i trzech dziesiątych hektara. Jest popularny jako słynne malownicze miejsce, w którym można zobaczyć górę Fuji, czerwoną pięciopiętrową pagodę i kwitnące drzewa wiśniowe. Świątynia Sangoku Daichisan Arakura Fuji Sengen jest uświęcona, a góra Arakura jest świętym obszarem. Na terenie parku znajduje się około sześćset pięćdziesiąt kwitnących wiśni, a w parku znajduje się wieża pamięci poległych w wojnie. Krajobraz. Jest to park z panoramicznym widokiem na miasto Fujiyoshida i górę Fuji i słynie ze zdjęć pięciopiętrowej Pegoudei, Pegoudei dla poległych w wojnie, a nie stupi, kwiatów wiśni i góry Fuji. Znalazł się na dziesiątym miejscu wśród stu widoków z górą Fuji ogłoszonych przez japońskie Ministerstwo Środowiska. Został również opublikowany w magazynie pokładowym Lufthansy i podręcznikach używanych na obowiązkowych kursach edukacji tajskiej i stał się okładką czwartego poprawionego wydania Michelin Green Guide Japan, otrzymał dwie oceny. Fujisan Keizai Shimbun uważa, że liczba zagranicznych gości odwiedzających świątynie i sanktuaria wokół góry Fuji wzrosła z tego powodu oraz wpływu wpisania góry Fuji na listę światowego dziedzictwa UNESCO. Pozwólcie, że będę kontynuował przedstawianie wam góry Fuji. Panorama lotnicza góry Fuji z Seikou i Yashinosato Nenba na pierwszym planie, czerwiec dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Współczesny językoznawca Aleksander Wowin proponuje alternatywną hipotezę opartą na starojapońskim czytaniu. Słowo to mogło zostać zapożyczone ze wschodniego starojapońskiego i oznacza mistrza ognia. Zmiany. W języku angielskim góra znana jest jako góra Fuji. Niektóre źródła odnoszą się do niej jako Fujisan, Fujiyame lub zbędnie Mount Fujiyame. Japończycy nazywają górę Fujisan. To san nie jest sufiksem grzecznościowym używanym przy imionach ludzi, Sachi jako Watanabe-san, ale chińsko-japońskim odczytaniem znaku yame używanego w związkach chińsko-japońskich. W romanizacji Nihonshiki i Kunreishiki imię to jest transliterowane jako Fuji. Historia. Góra Fuji jest atrakcyjnym stożkiem wulkanicznym.
Był częstym tematem japońskiej sztuki, zwłaszcza po tysiąc sześćsetnym roku, kiedy Edo stało się stolicą, a ludzie widzieli górę podróżując drogą Tokaido. Według historyka H. Byrona Earharta, w średniowieczu Japończycy zaczęli ją postrzegać jako górę numer jeden znanego świata trzech krajów – Indii, Chin i Japonii. Góra jest wspominana w literaturze japońskiej na przestrzeni wieków i jest tematem wielu wierszy. Szczyt był uważany za święty od czasów starożytnych i dlatego był zabroniony dla kobiet. Dopiero w tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim roku rząd japoński wydał edykt stwierdzający: wszelkie pozostałe praktyki wykluczania kobiet na terenach świątyń i świątyń powinny być natychmiast zniesione, a wspinaczka górska w celu oddawania czci Bogu itp. będzie dozwolona. Tatsu Takayame, Japonka, stała się pierwszą kobietą, która zdobyła szczyt Fuji jesienią tysiąc osiemset trzydziestego drugiego roku. Starożytni samurajowie wykorzystywali podnóże góry jako odległy obszar treningowy w pobliżu dzisiejszego miasta Gotemba. Shogun Minamoto no Yoritomo organizował zawody łucznicze Yabusame w tym rejonie we wczesnym okresie Kamakura. Pierwsze wejście cudzoziemca miało miejsce przez Sir Rutherforda Alcocka we wrześniu tysiąc osiemset sześćdziesiątego roku, który wspiął się na górę w osiem godzin i zszedł w trzy godziny. czterysta dwudziestosiedmiu krótka narracja Alcocka w The Capital of the Tycoon była pierwszym szeroko rozpowszechnionym opisem góry na zachodzie. czterysta dwadzieścia jeden dwadzieścia siedem Lady Fanny Parks, żona brytyjskiego ambasadora Sir Harry'ego Parkesa, była pierwszą kobietą nie będącą Japonką, która weszła na górę Fuji w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku. Fotograf Felix Biatou wspiął się na górę Fuji dwa lata później. piątego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku Boeing siedemset siedem linii B O A K, lot dziewięćset jedenaście, rozpadł się podczas lotu i rozbił się w pobliżu nowej piątej stacji na górze Fuji Gotemba, wkrótce po wylocie z międzynarodowego lotniska w Tokio. Wszyscy stu trzynastu pasażerów i jedenaście członków załogi zginęło w katastrofie, co przypisano ekstremalnym turbulencjom w czystym powietrzu spowodowanym przez fale zawietrzne z wiatrem od góry. W niewielkiej odległości od nowej piątej stacji Gotemba znajduje się pomnik upamiętniający ofiary katastrofy. Dziś góra Fuji jest międzynarodowym celem turystyki i wspinaczki górskiej. Na początku dwudziestego wieku wykłady populistycznego pedagoga Frederica Starra w Chautauqua na temat jego licznych wejść na górę Fuji w latach tysiąc dziewięćset trzynasty rok, tysiąc dziewięćset dziewiętnasty i tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci rok były szeroko znane w Ameryce. Znane japońskie powiedzenie sugeruje, że mądry człowiek wejdzie na górę Fuji raz w życiu, ale tylko głupiec wspiąłby się na nią dwa razy. Pozostaje popularnym symbolem w kulturze japońskiej, między innymi pojawia się w licznych filmach, inspiruje logo Infinity, a nawet pojawia się w medycynie ze znakiem góry Fuji. Kąty nachylenia środkowego boku zmniejszają się od dwudziestu trzech stopni do mniej niż dziesięciu stopni w Piemoncie. Ja. Drugim popularnym wyborem jest wjazd pociągiem Shinkansen, Bullet Train, z Tokio do stacji Mishima, a następnie przesiadka do autobusu, aby dotrzeć do jeziora Kawaguchiko. Mogę wjechać kolejką linową na szczyt wzgórza, aby obejrzeć M T Fuji. Jezioro Kawaguchiko jest najłatwiej dostępnym z pięciu jezior Fuji z bezpośrednimi połączeniami kolejowymi i autobusowymi z Tokio.
Kurort z gorącymi źródłami z różnymi atrakcjami turystycznymi i widokiem na górę Fuji znajduje się wokół wschodniego krańca jeziora, podczas gdy północne i zachodnie brzegi są w większości niezagospodarowane. Najlepsze widoki na górę Fuji można podziwiać z północnego brzegu jeziora i są one szczególnie zapierające dech w piersiach w sezonie kwitnienia wiśni około połowy kwietnia i jesiennych kolorów około pierwszej połowy listopada. Jednym z najpiękniejszych miejsc do kwitnienia wiśni jest nadmorska promenada w pobliżu lasu muzycznego Kawaguchiko, podczas gdy fotografowie będą cieszyć się tunelem Momiji dla jesiennych kolorów, porośniętym K L O N M I odcinkiem drogi dalej na zachód. Ostrzegamy, że chociaż Kawaguchiko znajduje się u podnóża góry Fuji, góra nie zawsze jest widoczna z powodu chmur. Widoczność jest najlepsza wczesnym rankiem, zwykle przed dziewiątą rano i późnym popołudniem, podczas gdy chmury często zasłaniają widok w ciągu dnia, nawet w dni przy ładnej pogodzie, a zwłaszcza podczas mglistego lata. Wśród szerokiej gamy atrakcji turystycznych dostępnych wokół jeziora Kawaguchiko znajdują się kąpieliska w gorących źródłach, muzea, park rozrywki Fuji-Q, wycieczki statkiem i kolejka linowa prowadząca na niewielką górę. Kawaguchiko jest również dobrą bazą wypadową do wspinaczki na górę Fuji, chociaż obecnie większość ludzi zaczyna wspinaczkę od piątej stacji Fuji Subaru Line w połowie drogi na górę. Poniżej znajduje się lista niektórych atrakcji turystycznych wokół jeziora Kawaguchiko. Kolejka linowa, nazywana również kolejką linową. Panoramiczna kolej linowa na górę Fuji. Godziny od dziewiątej do szesnastej, do siedemnastej w weekendy i święta. Objazdy co pięć do dziesięciu minut. Zamknięte, brak dni zamknięcia. Wstęp dziewięćset jenów w obie strony, pięćset jenów w jedną stronę. Panoramiczna kolej linowa na górę Fuji wznosi się do punktu obserwacyjnego w pobliżu szczytu góry Tenyo, skąd widać jezioro Kawaguchiko i górę Fuji. Kolej linowa jest jednym z punktów końcowych popularnej jednodniowej wędrówki na górę Mitsutoshi. Muzea. Muzeum Kyuboute Ichiku. Szczegółowe informacje o wstępie można znaleźć na stronie Muzeum Kyuboute Ichiku. Wyjątkowe muzeum, w którym prezentowane są kimona stworzone przez Kyuboute Ichiku, który spędził swoje życie na ożywianiu zaginionej sztuki farbowania jedwabiu Tsujigahana. Kimono na wystawie przedstawia motywy natury i kosmosu, a wśród nich jego niedokończone arcydzieło Symfonia Światła, składające się z osiemdziesięciu kimon, które razem tworzą obraz góry Fuji. Muzeum Sztuki Kawaguchiko. Godziny od dziewiątej trzydzieści do siedemnastej, wstęp do szesnastej trzydzieści. Nieczynne, wtorki, święta noworoczne. Wstęp osiemset jenów. W Muzeum Sztuki Kawaguchiko znajdują się wystawy czasowe japońskich i zagranicznych artystów współczesnych, a także niewielka stała kolekcja obrazów i fotografii przedstawiających górę Fuji. Las muzyczny Kawaguchiko. Zobacz stronę Kawaguchiko Music Forest, aby uzyskać szczegółowe informacje o wstępie. Bardziej park rozrywki niż muzeum, Las muzyczny Kawaguchiko poświęcony jest automatycznym instrumentom muzycznym, takim jak pozytywki i mechaniczne organy.
Pięknie zaprojektowane tereny z ogrodami w stylu europejskim mają ładne widoki na górę Fuji i są obsługiwane przez Ukai Group, która prowadzi również szklany las w Hakone.
আমরা ওই যে আইনের ওই যে ট্র্যাক করে নামছি, এখানে উঠছি ট্রেকিং করে, ওই যে দেখো।
Duzo.
Ici.